Ale jak tak właściwie znalazłem się w tej sytuacji? Zacznijmy od początku, a dokładniej od momentu, w którym zadzwoniłem do Gabexa i wyzwałem go na pojedynek.
No dobra, no, możemy się zmierzyć, czemu nie?
Ale o co będziemy rywalizować? Wraz z tym eventem z okazji Dnia Dziecka został dodany nowy kostium Małego Urwisa i to o niego właśnie stoczymy pojedynek, który będzie dzielił się na trzy segmenty. Pierwszy to opening między innymi supermaszyny, z której mogą wypaść nowe eventowe przedmioty. Drugi segment polega na tym, że z wylosowanymi wcześniej itemkami zdobywamy słodkie żetony, które możemy wymienić na zwykłe losy w maszynie nagród i zdobyć brakujące nam itemki do walki, która jest trzecim i zarazem ostatnim segmentem. Zwycięzca finalnej walki wygrywa kostium Małego Urwisa. Ej, gdzie jest Pepe?
Finasz, wiem, co będziemy dzisiaj robić.
<laughs> O nie, <laughs> jakie, jakie to głupie, nie? Jakie to głupie.
Ej, zajebiste, zajebiste, dawaj.
Więc witam was, Finasz.
No i Ferb, elo.
I dzisiaj zmierzymy się wraz z tutaj Ferbem z Gabexem o nowy kostium.
Właśnie, Ferb.
O nowy kostium Małego Urwisa, o nowy kostium Gabexa, bo Gabex jest Urwisem oczywiście.
Yo. Aha.
I zmierzymy się w dropie z supermaszyny, z epickiej skrzynki oraz anarchicznej. Mamy tutaj porówno kluczy, dziesięć anarchicznych, dwadzieścia do supermaszyny i trzydzieści dwa do epickiej skrzynki. Tak więc, mając tyle samo kluczy, zaczęliśmy od openingu anarchicznej skrzyni. Jeden od elitry, czy tam dwa od elitry, ja pierdziel, ej.
Prawda?
Tak blisko od elitry było masakra, nie?
Co za bambik.
Oho! Okej, ej, to jest mocne.
Co, co masz?
To jest mocne.
Co masz?
Ej, ale tego ci, ej, tego ci nie zdradzę. To, ci, to jest akurat taki mój game changer, który może mi pomóc w tej finalnej walce.
Aj.
Dobra, ej.
Wa, krew wampira na pewno.
Więc otworzyłem resztę anarchicznych skrzyń. I na koniec dwa razy bez animacji. Słabe. I jeszcze słabsze. Ja pierdzę. Ej, ale szczerze, może, może chyba ujdzie. Szczerze ujdzie ten, ten dropik, mi się wydaje. Następnie Gabex otworzył swoje anarchiczne klucze i wypadły mu złote jabłka, enchantowane złote jabłka i dwa razy po szesnaście zaczarowań. Następnie otworzył skrzynię z animacją.
Ale gówno.
Na koniec otworzył jedną bez animacji i wypadł mu anarchiczny trójząb. Teraz przyszedł czas na opening super maszyny. I teraz tutaj, na tym, na tej super maszynie możemy wylosować chociażby kostium Małego Urwisa, o który tak właściwie walczymy. Jego właściwości są następujące. Jako pierwszy ze wszystkich kostiumów pozwala nam ukraść trzy procent majątku z zabitego gracza. Dodatkowo nadaje on speeda dwójkę, minus pięćdziesiąt procent obrażeń od upadku, a także zwiększa zadawane obrażenia o dziesięć procent. Tak więc zabraliśmy się za wylosowanie przedmiotów super maszyny. Dobra, to otwieramy. Ej, co jest? Jak to się...
Co jest? Co? O kurde.
Ej, co jest grane?
Fajerwerki.
Ale to jest, to jest jakaś taka inna animacja, mega fajna.
Co ci dropło?
Ej, szczerze, to jest dobry drop.
Inna animacja?
To jest taki w miarę... Powiedzmy, że to się, mo- to się mogło zwrócić, to się mogło zwrócić, no.
Ta? O kurde. Ja to musiła... Jasne. Co jest? Ale fajne. Uwaga!
Okej! Nie jest źle, spoko.
Tak? No dobra, to teraz ja otwieram sobie y, dwie skrzynie może, dwie skrzynie sobie otworzę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dwie, na dwie skrzynie.
Ale rzeczywiście, bo tu można podwajać sobie y, ilość skrzyń.
Dobra, to otwieram. Ja pierdzielę, ale gówno mi dropnęło!
I co masz?
Tak mi to dropnęło, tak mi to dropnęło.
Co ci dropło?
Nie mogę.
Teraz dwie sztuki ja otwieram. Trzy, cztery, go. O kurde!
Nie.
Dobra, ja nic nie mówię.
No nie reaguj nie tak, nie reaguj tak.
Ja nic nie mówię. Ale co?
To jest...
Ja, ja, ja po prostu wydaję z siebie emocje, bo dropło mi coś naprawdę dobrego. Ty co? No, ty, dla tobie chyba nie.
Dobra, otwieram. Ja żadnych emocji w siebie nie będę wydawał, bo to nawet nie ma co tracić energii.
Ja lecę jedna skrzyneczka, uwaga.
O, to ja też sobie otwieram jedną skrzyneczkę w takim razie jeszcze raz.
Okej. Nie jest źle. Dobra, to ja teraz szybko kolejna, uwaga.
Ja cię kręcę, znowu takie coś. Czemu?
Go, go, go!
No nie jest najlepiej. Szczerze? Nie, nie jest najlepiej.
U mnie?
Nie jest najlepiej.
Ja stary się cieszę. Pani narzekam, jest bardzo dobrze.
No, więc dobra, ej, szczerze? Biorę maksa, otwieram cztery na raz, nie?
No.
Proszę, żeby teraz oddało chociaż to, chociaż to, żeby dało.
Naprawdę?
Albo nie wiem, coś, coś nowego.
To ja trzy lecę. Uwaga.
I... Nie będę mówił, nie będę mówił, ale no po mojej reakcji chyba już wiesz, co.
Naprawdę dropa ci elytra albo sakiewka?
A te, tego ci nie zdradzę, tego ci nie zdradzę, co mi dropło dobrego.
Dobra, trzy złote ponad sto tysięcy.
Eee, z pewnością jest warte powyżej <laughs> stu tysięcy.
Ja pierdzielę. To to będzie pewnie, nie wiem, elytra ci dropu albo...
Więc dalej, aby was nie zanudzać, udało mi się wydropić osiem enchantowanych złotych jabłek, anarchiczne buty dwa, anarchiczną klatę dwa i osiem enderpereł. Następnie zdecydowałem się otworzyć trzy bilety, co mam nadzieję nie okaże się błędem. No way! Co jest grane? Ej, co jest grane? To jest niemożliwe.
Nie, serio?
To jest niemożliwe.
Mi same, sama kupa mi dropi, co to jest w ogóle?
To jest niemożliwe, ej. Ale to są...
Dobra, to masz ustawiony tej drop, to masz ustawione.
Te, te dwie rzeczy to już są warte łącznie pół miliona chyba.
Jak pół miliona?
Te dwie rzeczy.
Jak ja nawet sto tysięcy nie będę miał.
Ej, ale to jest, to jest chore, to jest cho-, ej, to jest taki dobry drop, a zaledwie z dwudziestu, nie?
<laughs>
Dobra, ej, szczerze, rozwalam cię Ferb, rozwalam cię Ferb.
Pierdzielę.
Następnie wypadły mi anarchiczne buty dwa, stak złotych jabłek, anarchiczny hełm dwa i ostatni drop. No, ten ostatni taki słaby.
Ja się poddaję szczerze.
Natomiast Gabexowi wypadły enderperły, nocze, rozszerzenie enderchesta, złote jabłka, czek pieniężny, znowu złote jabłka, ponownie rozszerzenie enderchesta, anarchiczny kilof, <laughs> złote jabłka i anarchiczne buty dwa. Następnie otworzyliśmy epickie skrzynie i Gabexowi wydropiły takie przedmioty, a mi takie. Okej, okej, nie ma żadnego niestety tutaj yy, G V I P-a albo czegoś innego, ale no ten dropik dużo mi tego strasznie dropnęło, strasznie dużo mi tego dropnęło. Więc teraz uporządkowaliśmy swoje ekwipunki i zaczarowaliśmy nasze miecze.
trzydzieści procent, spoko, nie wiem, czy coś lepszego się trafi, więc tutaj mamy jeszcze kilka mieczy, to teraz jakby na ten miecz sobie zaczarujemy. Znowu trzydzieści, a tu jest druga trzydziestka. Ale dobra, trzydziestkę możemy sobie w sumie sprzedać, bo to też już pewnie chodzi o jakieś grubsze tutaj dolarki. Natomiast Gabex zaczarował swój miecz na...
trzydzieści trzy procent. Okej, spoczko. Bardzo fajnie, idealnie szesnaście sztuk zostało, więc ja sobie wystawię za na przykład cztery tysiące.
Sprzedając wszystkie niepotrzebne itemki, udało się zarobić dwieście czterdzieści jeden tysięcy dolarków. Natomiast gdy Gabex sprzedał wszystkie niepotrzebne itemy, posiadał na swoim koncie dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy, czyli więcej ode mnie. Następnie wyruszyliśmy na strefę, aby pozdobywać słodkie żetony. Cała strefa dzieli się na dwie części, tą dobrą i złą. W złej po śmierci tracimy przedmioty, natomiast w dobrej nie. I to w sumie tyle z różnic. Ale jeszcze przed wybiegnięciem na strefę postanowiłem zakupić dość ważną rzecz. W pierwszej kolejności na pewno sobie chciał zakupić nowego peta, ponieważ on mi naprawdę bardzo dużo pomoże. Peta Bobasa za czterdzieści dwa tysiące. Pet Bobas nadaje dwa dodatkowe obrażenia, dziesięć procent odporności na miecze, odporność na ogień, a także dodaje dwa serca. I tu jest odporność na ogień. Ej, mam odporność na ogień, czyli tą księgę mogę sobie sprzedać w sumie jednak. W pierwszej kolejności zakupujemy sobie peta Bobasa. O, nawet ktoś taniej wystawił, więc sobie od razu kupujemy taniej za trzydzieści dziewięć tysięcy pięćset, więc naprawdę spoko, fajnie to wygląda, tylko szkoda, że jakby główka w kostiumie i główka w pecie jest taka sama, ale no spoko, nie? Niech będzie, niech będzie. Zawsze to ładniej wygląda niż ta moja taka główka tego finasza. Szczerze, wyglądam jak ryba w tym skinie, <laughs> wyglądam jak ryba, ta głowa wygląda jak ryba jakaś, tak oczy po boku, nie? Dokupiłem jeszcze kilka części seta i wybiegłem za linię zdobywać żetony. Więc tutaj mogę sobie lecieć, bo tutaj z czego mi wiadomo, to się nie traci itemów. I nie wiem, czy cokolwiek wypada z jakichś takich ziutków. I tutaj coś takiego widzę, nie wiem, co to jest. Pole żetonów, ej, za chwilę tu będzie jakiś ten, yy, żeton się jakiś pojawi. Ej, czekajcie, muszę tutaj być, okej, pięć sekund. G G Kuba zdobył jeden słodki żeton, kurde, no cóż, dobra, spoko, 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 czyli to jedna losowa osoba chyba dostaje. Natomiast Gabex właśnie skończył się uzbrajać.
No dobrze, ja już mniej więcej uzbrojony, tak wygląda mój ekwipunek. Pójdę sobie pofarmić, e, właśnie potrzebną walutę. E, jakby zbilansuję sobie bilans, żeby było więcej pieniążków przez te monety. To pomyślę nad innymi temami, które po prostu pomogą mi wygrać z Faskyy, bo przynajmniej tak mam nadzieję, że wygram i, e, to ja zdobędę kostium. Więc na pierwszy rzut to jest pole żetonów i to chyba działa tak, że jakby jeśli tu będę stał przez trzydzieści sekund, to dropnie mi jedna moneta, więc ja się w sumie z tymi ziomkami nie biję, bo to się nawet nie opłaca. Ha, to losuje osobę, która dropnie ten żeton, jak to sensu nie ma, jak tu są z dziesięciu. To ja już wolę iść chyba sobie pofarmić.
Tak więc Gabex wybrał farmienie z mobów. Ja natomiast postanowiłem również pokonywać mobki, lecz po chwili miałem zamiar przetestować pewną taktykę. Mam dwa żetony, żeton do maszyny. Jeśli uzbieramy pięćset dwanaście takich żetonów, możemy je wymienić na jeden bilet do supermaszyny. Ciekawe, że jakby tutaj zmienili spawna i że za linią spawna po prostu dodali strefę, a nie taką, jak zawsze tu był inny świat, nie? Więc, więc ciekawie to wykonali, ciekawie to rozwiązali. Tu jest minionek w ogóle jakiś, nie?
Okej, mam dwa kolejne, mam dwa kolejne, spoko. To jakieś yy, lucky bloki czy coś. Okej, zrespił się kolejny cycek. Okej, i dał, ten cycek oddał. I tu w ogóle jest jakaś rzeka, nie? Ale wracając do taktyki, postanowiłem wrócić do tych pól żetonów, aby przetestować jedną rzecz. Ja mam ten łuk, ej, ja mam ten łuk z punchem, nie? O, zdobyłem, zdobyłem żeton, zdobyłem żeton, zdobyłem żeton maszyny. Ej, czy to działa? To działa, to może działać. To może działać, żeby tak wyknokowywać ludzi po prostu. Łącząc to z zabijaniem mobków, po chwili udało mi się zdobyć dwadzieścia dwa żetony. Dobra, kolejne dwa, kolejne dwa są, spoko. Dobra, chodźmy na spawna i zobaczymy, co z tymi żetonami możemy jeszcze zrobić. Bo tych żetonów otworzyć nie możemy. Możemy go wymienić na spawnie w specjalnych maszynach. E, a tutaj jest ta maszyna zwykła i potrzebuję szesnaście żetonów, więc sobie otwórzmy ją raz. Fajnie jakby ten pet w ogóle wydropił, to już byłby w ogóle totalny kozak, nie? Dobra. Pet może i był w animacji, ale <laughs> wydropił mi osiem emeraldów, nie? To to nawet tego się nie opłaca wystawiać, bo nic z tego nie będę miał na dobrą sprawę. Podczas całego wyzwania oboje mamy nowe rangi i bobas, więc jeśli ty chciałbyś zdobyć taką rangę, to wystarczy, że napiszesz komentarz ze swoim nickiem i zasubskrybujesz kanał. Wyniki ogłoszę po dwudziestu czterech godzinach od publikacji filmu na moim Discordzie. Więc ja dalej farmiłem żetony, które następnie sprzedawałem, natomiast sytuacja u Gabexa prezentuje się następująco.
Ja cię biję. Kurde, niszczący zabawki, bambiczko mały. No i lecisz. Dwa żetony, super. Dwie żetony, dwa żetony, dwa żeton. Nie wiem, jak się to odmienia, pozdro. Ale wiem, że jak uzyskam szesnaście sztuk tych słoneczniczków. A ile mnie bije, co jest, wariacie? To będę sobie mógł otworzyć y, tą słabszą maszynkę, w której item też nie są chyba złe. Stary, to jest Jeremy, nie bij mi go. Jeremy, ty masz G V I P-a, okej. A Jeremy ja cię muszę chyba zabić, wiesz? Zabiję cię, Jeremy. Bo ty masz G V I P-a, chyba z ciebie dropną żetonki. Ojejku, ty masz, bracie. Ojejku, stary. Stary. Serio? Kurde, mama mi dzwoni.
Halo, policja? Wybuch stercza, ktoś nam podpalił stertę.
Ja dalej farmiłem żetony. Okej, zdobyłem, zdobyłem żeton, spoko, więc lecimy dalej. Aż nagle zaatakował mnie pewien gracz. Widząc dookoła brązowy teren, byłem pewny, że jestem na złej strefie, co oznaczałoby, że jeśli zginę, stracę wszystko, co posiadam w swoim ekwipunku. Nagle przyszedł jego kolega i również zaczął mnie bić. Po chwili padła mi bania, czego nie zauważyłem. Niestety po chwili zginąłem. Uff. Okazało się, że jednak byłem na strefie, w której nie traci się przedmiotów. Po tej sytuacji postanowiłem się uzbroić na finalną walkę z Gabexem, więc zakupiłem potki na siłę, weaknessy, kilka ciepłych mlek, baloniki z helem, A także nowy blok widmo. Blok widmo, tak jak nazwa wskazuje, znika od razu po postawieniu. Gracze w promieniu dwudziestu kratek od niego tracą dziesięć serc na dwie i pół minuty. Co najlepsze, nie da się w żaden sposób usunąć tego negatywnego efektu. Moją strategią na Gabexa była łopata Grincha, a tak finalnie prezentuje się mój ekwipunek. A, no i dokupiłem sobie jeszcze anarchiczne serca, skoro na koncie miałem prawie sto koła. Teraz jestem gotowy. Tak więc spotkaliśmy się z Gabexem w miejscu walki. Eee, wszystko już masz?
No.
Tak jak, jak powinno być pod walkę?
Wiesz co, wydaje mi się, że wszystko mam już gotowe, no.
Więc dobra, poczekaj, ja sobie przygotuję to jeszcze, widzisz to?
<laughs> Okej, okej.
Twoją główkę mam, twoją główkę mam, twojego pecika tutaj.
<laughs> No, ładnie. No. O kurde. Okej.
Ten kostium akurat mi dropnął ze skrzyni. Kostium akurat mi dropnął ze skrzyni, to, z tego się tak cieszyłem, nie?
Aha.
Dobra, to co? trzy, dwa, jeden, start. Więc rozpoczęliśmy walkę i ja na samym początku rzuciłem Gabexowi Weaknessa, lecz on był na to przygotowany i od razu wypił ciepłe mleko.
Okej. Ja sobie ucieknę od razu może, co?
Ten, masz tarczę.
A co ty? O kurde!
Co? O kurde. O nie, bo ty masz z czego strzęfa masz.
Łopata Grincha? O ty! Ty. Dobra, zaraz. Oj, ja cię strzeliłem strzałą! Ej, ty, spokojnie! Ej.
Czemu ty piernika zjadłeś?
Co za bambik!
No kiedyś się te strzały w końcu skończą, nie?
Aha. Mam ich stary całą masę. Pięć staków. No dobra. O ty.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Ty trapa dałeś? No to chyba cię powaliło, mam nadzieję, że nie masz tych trapów za dużo.
Ja pierdzielę! Stary, prawie cię tym trafiłem. Nie!
Kurna, dwa razy użyłem. Co, już trzecik pada? Ej, no nie rób tak! Gabex. O kurna, żem teraz wpadł.
Dawaj za mną, zapraszam.
No pewnie.
No, dawaj.
No nie!
Dawaj!
Debilu! Ej, tu jest woda, tu jest woda.
Woda.
Dobra, uciekłem, uciekłem, uciekłem.
Też co?
No nie ktokaj mnie!
Wypad! <laughs> Wypad!
No kur... Nie to!
Wypad!
Nie to!
Nie, trapdoor był otwarty, kurde, zamknięty był.
No spierdzielaj, ej. Nie!
Chyba snój. I co ty, stary, użyłeś jakiegoś balona?
Balon jest naprawdę przydatny. Wystarczy go wypuścić, a rozwali wszystkie bloki, które znajdują się nad nim.
Co ty? Dobra, idę do ciebie.
Ej, co ty z...
Halo.
Elo, elo. Co ty?
Użyłem, uciekł, uciekł, uciekłem z tego, ja pierdzielę! Jednak ten balon jest gigopę. Ej, o nie, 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 o nie.
Stary, to chyba rozwaliło trzydzieści bloków nad tobą.
Więc czas na moją broń.
Co to? O kurde, Black Widmo. Co jest?
Ile masz serc?
Co się... Kurde, mało ci powiem, a ty?
Ja mam tyle samo, mi to nie zabrało nic.
Naprawdę? To ja sobie nie gram.
Tak, ej, ci masz dwie i pół, masz przez dwie i pół minuty mniej serc. Gdzie ty uciekłeś tam?
O, gdzie jest moje... Ej, czemu ty mnie tyle bijesz? Człowieku. Kurde.
O kurna, mało H P.
O ty, zupka.
Buty!
Ojeju.
Ej, ile ty masz tych butów?
Mam plan.
W tym momencie Gabex wykorzysta coś, o czym jeszcze nie wiecie. A mianowicie przed walką przygotował sobie szalker z dodatkowymi setami.
Tu, tam sobie właśnie te seciki, nie? Kupię trochę więcej.
A teraz oddalił się, aby wyciągnąć sobie zapasowe sety, które być może pomogą mu w wygranej. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię! Ej, właśnie, właśnie, o kurna, ej, bo ja zginę, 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 zginę.
Zawsze coś, wiadomo.
Nie bij mnie.
Jak zginiesz? Nie zginiesz. O ty.
O nie!
O!
Pękło mi coś!
Tak. Tak. Giń. Co ty, kolejna zupka? Ile ty tych zupek masz?
Oj, panika, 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 ja pierdzielę.
Ile tych zupek? Wiele mniej serw niż ty teraz.
Kurna, no. No czemu ty masz tą tarczę zafajdaną? Ta tarcza powinna być zakazana w takich tych. O kurna.
Ej, bo ty masz...
Mało mam. Totem!
Ej!
To bania, bania, bania! O kurna, ale też dupa jest straszna, nie? Ty jeszcze masz banię? Kurna.
Ała! Nawzajem, co jest? Ty małe szczurze! Małe. Tak. Totem!
To po mnie. Ja pierdzielę!
Giniesz!
Niestety zginąłem. Ej, ile ty miałeś setów, że ci w ogóle sety nie padały?
G G. Miałem szalker, gdzie miałem trzy sety dodatkowe.
Chłop se wziął szalkera z setami diamentowymi. Tak więc czas przekazać wygraną.
Finasz, mój drogi.
Ja pierdzielę. Jeszcze te wszystkie itemy straciłem, które...
No niestety. No i dzięki bardzo za ten kostium.
Ja pierdzielę.
No, to teraz to w ogóle jestem urwit. <laughs> No, trzeba zmurować no.
Ej, ale ja mam pytanie. Mam pytanie. Gdzie jest Pepe?